Halo! Bardzo proszę o spokój. Proszę Państwa, wsiadło Was dwa razy za dużo do jednego samolotu, więc ja bym bardzo prosiła, aby się trochę, no, ścieśnić. Tylko proszę uważać, żeby nie zadeptać prezesa. A nie leci z nami. No i bardzo dobrze. Tak, panie Ziobro, może pan usiąść na kolanach kolegi. Kolega się nie zgodził. No ale proszę nie płakać, na pewno zaraz ktoś się zgodzi. Pani Beato, ale proszę nie blokować tego przejścia. O, pan prezydent na pewno chętnie weźmie pana Ziobrę na kolana, prawda? No, już zała... Panie Antoni, nie zmieści się pan do tego luku na bagaż podręczny. A jednak się udał. Pan Jackiewicz? A co pan tu robi? Nie ma pana na wertę? O Boże, ile nazwisk. Tak, tak, za zapraszam, zapraszam. O, jest też pani Kępa z pakunkami, z zakupami. To pakunki proszę położyć na panu Waszczykowskim. Tak? Samolot niebezpiecznie przechylił się na lewo? Ale właśnie przyszła grupa dziennikarzy z prawicowych mediów. To ich posadzimy po prawej stronie. No i już równowaga w samolocie wyrównana. Panie Morawiecki, proszę nie wpychać tamtej walizki, bo właśnie przed chwilą schował się tam pan Antoni. A, dał pan radę. Tak, panie prezydencie? A jeszcze pana kuzyn, znawca win. No taki młody chłopak, a już alkoholik. To znaczy chciałam powiedzieć na rządowej posadzie. Chłopcze, a ile zarabiasz? Sześć tysięcy na rękę? No to chyba jak na kogoś bez wykształcenia, to całkiem nieźle, nie? Panie Błaszczak, proszę co chwilę nie zaglądać do pana Antoniego, bo go to denerwuje. A sprawdza pan, czy oddycha. No i co, oddycha? Nie, no to proszę go jednak stamtąd wyciągnąć. Tam na końcu proszę się nie kłócić. Ksiądz biskup ma prawo siedzieć na dwóch fotelach, bo na jednym się nie mieści. A na dwóch eminencja też się nie mieści? A no to ja zapraszam do kabiny pilotów i tam proszę sobie wybrać odpowiedni y, fotel. A chce ksiądz usiąść na obu? A no to, to pan Błaszczak zaraz usunie pilotów. A umie ksiądz pilotować? A ministranci grają na Flight Simulator. No to spokojnie może ksiądz wsiadać za sterami. Dobrze, to jeśli wszyscy już siedzą, stoją albo leżą, za sześć godzin podstawimy następny samolot, więc jeżeli ktoś nie chce ryzykować życiem, to można poczekać na następny lot. Nie, wszyscy akurat chcą lecieć tym rejsem. No tak, w kupie zawsze raźniej. No to ojcze biskupie, startujemy! Pull up, eminencjo. Pull up! Pull, pull up, pull up! Koniec zapisu.